Ok, cześć, siemaneczko, z tej strony Spamerski. A stworzyłem sobie nową serię, w której będę pokazywał, jak poradniki z C++. Dobra, no to zaczynajmy. Oczywiście poradniki są dla ludzi, którzy już troszeczkę znają tego C++, wiedząc w ogóle, co to jest. Na początek powiem Wam, z czego będziemy korzystać. Będziemy korzystać z programu CodeBlock. Jest to program do konwertowania tych wszystkich plików i w ogóle. No to może stworzymy sobie nowy plik. Oczywiście poradnik też Wam zrobię, jak zainstalować ten program. Na początek Console Application. Klikamy Go. Tu mamy dwa języki. Oczywiście C nie będziemy na razie robić, to kiedyś może indziej. Na razie C++. Wchodzimy i wybieramy sobie nazwę. No to my sobie weźmiemy coder, o, na przykład takie coś, coder. Wchodzimy, ja sobie wejdę w pulpit, utworzę sobie tam nowy pulpit i coder, dam nazwę. OK. Zapisujemy, to wszystko zostawiamy tak, jak jest. Dobra. Jesteśmy w tym. Jesteśmy ogólnie w pliku. Żeby otworzyć sobie plik podstawowy, tutaj mamy po lewej stronie takie jak project, symbols, files, resources, pełno tego jest. My sobie wejdziemy w project. I tutaj mamy o takie coś coder, czyli naszą nazwę projektu. I tutaj klikamy jeszcze raz source i dwa razy na main.cpp. OK. I waszym oczom ukaże się taki plik. Na początek, co to jest? Może zacznijmy od treści. No to co to jest include? Include jest to takie jakby no systemowe coś tam. Nie wiem, jak wam to wytłumaczyć, bo to jest takie, no nie wiem. Tutaj mamy iostream. Na początku IO to znaczy jak te pliki, co wszystkie tutaj będziemy mieli, a stream to strumienie z angielskiego. Później using namespace std. To znaczy, że będziemy używać domyślnej biblioteki std. Później mamy int main, czyli cały główny program w tych klamrach tutaj, co się podświetliły. W tych klamrach jest cały główny program. I jeśli teraz sobie go zdebugujemy, znaczy, sorry, zbudujemy i odtworzymy, Naszym oczom ukaże się konsola. Oczywiście te programy na razie będą w konsoli, ale to są już później przejdziemy do programów w oknach różnych, na przykład gry robić. I pisze nam tutaj Hello World. Tym kodem się nie przejmujcie, bo to jest nam niepotrzebne. Tutaj w jaki czas się to otworzyło, żeby wcisnąć dowolny przycisk, to nam się wyłączy. Hello World. Pierwsze, co to jest Hello World? Hello World jest otóż przecież tutaj. Tutaj, w tej treści widać ten Hello World. I my będziemy zapisywać w count. W count zapisujemy wszystkie, można powiedzieć, słowa, wyrazy, które się mają pojawić. A endline jest to zakończenie linii. Czyli żeby tutaj było takie coś. Popatrzcie, jak usuniemy sobie tą endline. O, sorry. Endline. I teraz sobie otworzymy ten program. To ukaże nam się, jak widzicie, nie ma ten endline, że tutaj była taka przerwa. Jest po prostu Hello World. Dobra, to zacznijmy od programu, jaki zrobimy dzisiaj. Dzisiaj zrobimy sobie program do kodowania i do loginu. Będziemy się logować w bazie danych, z plikiem się połączyć, znaczy to będzie w kilku odcinkach. Dzisiaj sobie zaczniemy robić ten program. Oczywiście aż taki program, tutaj mam taką symulację bankomatu. Tylko że w innym programie, żeby to się nie mieszało wszystko w devie. Ja sobie tylko jeszcze popatrzę tutaj na nagrywanie, czy dobrze tutaj mam. Dobra, nagrywać jeszcze można. Dużo, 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 dużo. I mamy coś takiego tutaj jak include właśnie. To jest symulator bankomatu. Tutaj też jest using, to, że ten... Jest takie coś jak string. Mamy różne typy zmiennych. Zmienna to jest to jakby przechowywanie takie półeczki. Przechowywanie różnych rzeczy. Na przykład mamy jeszcze zmienną int, której przechowujemy na przykład liczby w niej będziemy przechowywać. Mamy float, float. Mamy pełno tych zmiennych. I tutaj mamy int main, czyli główny program. Jak to działa? Count, czyli wyskoczy nam witaj w naszym banku i jest taka przerwa. Później znowu podaj numer PIN. I tutaj zapomniałem takiej przerwy dodać, żeby tu można było, że użytkownik musi żeby wpisać. I cin. Co to jest cin? A otóż właśnie, cin to nic innego jak No, połączenie się właśnie z tą zmienną. Tylko oczywiście wszystko musi. Widzicie, tu jest ta zmienna pin. I tutaj także jest zmienna pin. Czyli, że jak chcecie, coś, no to do wszystkich. Z intem, z wszystkimi zmiennymi, tak samo się robi cin. I macie pin. I tutaj jest takie coś jak if. Oczywiście tutaj to musi być wszystko tak samo napisane jak w zmiennej, ponieważ wam nie zadziała. Teraz mamy if. If to znaczy, że że pin, jeśli użytkownik wpisze pin 2711, to na ekranie ukaże się, że wpisał poprawny pin. A jeżeli nie, źle wpisze, to wyskoczy niepoprawny pin. To jest 0, powtórz na razie. No i zobaczmy, jak ten program działa. Otwórzmy go. Witaj w naszym banku. Czyli to jest to. Podaj numer PIN, to jest to. I teraz wpisujemy ten PIN 27, 2711, czyli ten PIN, co tutaj jest. Odpalamy. Poprawny PIN. Dobra, i się zamyka nam. No to odpalmy jeszcze raz. I teraz pokażę Wam, jak wpiszemy źle PIN. Wpiszmy byle jaki PIN, taki. I poprawny PIN nam wyskakuje. I widzicie, jak to działa? To jest bardzo proste. Dobra. Jak tu już mamy takie coś, to ja Wam pokażę, jak zrobić takie proste logowanie. Jak na razie. Sprawdzę jeszcze na to nagrywanie, bo za chwilkę mi pewnie nie będzie się chciało nagrywać i na tym się skończy, ale nie, bo mam jeszcze dużo tego. Dużo miejsca na dysku. Oczywiście sorry, że nagrywam w takiej jakości, bo aktualnie nie mam dobrego mikra. Będę kupywał i takie rzeczy. Dobra, napiszmy sobie zmienną string. String, czyli zmienna string, czyli zmienna, która będzie literowa. String, czyli na przykład login. Będziemy mieli login. Chcemy jeszcze jedną zmienną dodać, czyli musimy napisać tutaj przecinek. W każdej zmiennej jest tak samo. Piszemy login i hasło. Oczywiście polskich znaków nie dajemy, bo nam się skraszuje program. I dodajemy taki znaczek, nie wiem, jak to się nazywa. I teraz przejmujemy kontrolę nad intem. Oczywiście nad intem. To sobie możemy wszystko usunąć. Oczywiście zostawiamy tylko... Ups, zostawiamy sobie to. I wpisujemy sobie w pierwszej linijce, wpiszmy sobie code, podaj login i miejsce na wpisanie. Musimy jeszcze dodać endline, czyli to zakończenie linii, żebyśmy mogli wpisać. I teraz w bazie danych jest tak, Że cin, będziemy mieli cin. I z tego cinu idzie do login. Będzie sprawdzało. Tak, tak. I teraz sobie zapiszę. Sprawdzę tylko jeszcze jedno coś. Na internecie szybciutko i zaraz do Was wracam. Okej, już jestem. Sprawdzę tylko, czy mi się nagrywa. Nagrywa mi się, no to dobra. I już tutaj to wszystko sobie na pasek dajemy i możemy zaczynać dalej. Znowu piszemy coach 2T i tutaj wpisujemy podaj, nie login, tylko teraz hasło. I zostawiamy takie coś. Oczywiście endline musi być. Endline. <clears throat> I kolejny cin. Cin idzie do hasła. Dobra. Odpalmy program, zobaczmy, jak to działa. <laughs> Czekamy, czekamy szybciej w programie, żadnych crashy nie ma i podaj login. Widzicie? Endline wyskoczyła mi tutaj, ale żeby tego nie było, endline trzeba skasować. I zobaczmy teraz, bo miałem coś źle zrobiłem z tym endline, więc tego o. Error. Czyli musi być endline. Czekajcie, ja sobie zobaczę tylko tutaj. No i to powinno działać. To, co ja sobie zrobiłem. To czemu to nie działa? Podaj login. O. Dobra. Zbudujmy to. Teraz mam zadziałać. Coś, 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 coś. Before extension. No dobra, no to dajmy to end. End. Ups, nie to. Sprawdźmy teraz, no bo teraz ma być jeden error. Jeśli to zależy od tego erroru. Cin. Dobra, no to trzeba te. Teraz powinno zadziałać. Jeśli nie zadziała, to mamy jakiś błąd. A jaki błąd, to będę się musiał dowiedzieć. O! I widzicie? Czekajcie.
Podaj login. No i na przykład takie coś, takie coś. Ale teraz się zajmijmy czymś innym. A zajmiemy się tym if. To, co Wam pokazywałem. Czyli piszemy if to login, login. No oczywiście muszą być dwa, żeby się to równało. Musi być dwa. I w dodatku musi być jeszcze w tym takich klauzach, w nawiasie. Znaczy nie, no w nawiasie. I jaki będzie nasz login? Nasz login to będzie admin. Dajmy sobie admin. I żeby nie pisać drugiego ifa, to w tym programie wymyślono tak, żeby tego ifa nie pisać, to my po prostu dodajemy sobie dwie te i piszemy znowu hasło, czyli hasło równa się też admin dajmy. Ups, nie tak. I też dajmy admin. I dobra, i teraz tak. Jeżeli tak ktoś wpisze, to ma wyskoczyć, że code ma wyskoczyć, że nie poprawny, tylko poprawny login. Poprawny login. Po prostu tak. I już sobie tylko coś sprawdzę, bo ja tutaj robiłem te wszystkie pliki i mi się tutaj bardzo myli to wszystko. I jeszcze będziemy musieli w dodatku zrobić jeden nawias tutaj i drugi nawias tutaj. Dobra. I sprawdzimy, jak to działa. Teraz powinno działać. Ups, error. Gdzie my ten error mamy? Tu. Dlaczego mamy error? Dobrze, już wiem, czemu mamy error. Teraz powinno działać. No, coś jest najwyraźniej nie tak.
Dobra, ziomeczki, to wam wyjaśniłem. Jeszcze sobie tylko. No, zróbmy to tak i sprawdźmy, czy tutaj się da to odpalić. Bo jak nie, to znaczy, że coś jest źle zrobione. Aha, dobrze, już wiem, o co chodzi. I tutaj trzeba napisać admin, admin, ady. Jeżeli tak, to udało się zalogować. Nam się uda zalogować. A jeżeli nie, źle wpiszemy, to już chyba domyślacie się, co się stanie. Wpiszemy sobie tak, wpiszemy sobie tak i nie udało się zalogować. Dobra, ziomeczki, ja kończę ten odcinek na dzisiaj. Widzimy się w następnym odcinku i będziemy robić połączenie z plikiem.